Mm, hejka, tutaj ja, Ala Kraszecka, wpadajcie, nie bójcie się mnie. Y, wpadajcie, jakby no, no ja potrzebuję jakiegoś widza chociaż. Więc wpadajcie, wpadajcie, nie bójcie się. Mm. Może kiedyś moja siostra będzie. Wpadajcie, wpadajcie. Okej, nowa łapeczka. Okej, cześć. Um, niech jedna osoba się przedstawi. D- Jak to nie można? Już tutaj jest czat.
A ja nie mogę.
Ja mam tutaj czata.
Tak?
Tak.
Jest, jestem jak coś.
Witamy na czacie na żywo. Widzisz, że nie odchodzi.
Ej, ale a masz na telefonie, żeby było więcej osób, tylko ja będę.
Jak na moim te- jak na telefonie.
No na twoim telefonie będę.
Ja nie mam ani YouTube'a, ani limitu. A ja przecież, czekaj, czy powinien być czat? Jedna osoba. Cześć siostra! Ciekawe, czy Szpakix przy... Mhm, mhm. Okej. Zero osób, no to nie wiem, co mamy robić. Poczekam sobie jeszcze trochę i nie wiem. Dlaczego pa? Jakby na... No bo, okej, dwie osoby. Dwie osoby są, więc tak. Niech druga osoba się przedstawi. Nie wiem, może chcecie, żeby były quizy i żebyście to wy odpowiadali na pytanka, albo, albo możecie też na przykład pytać pytania, ja bym odpowiadała. Albo na przykład, yy, czyli, czyli zwierzęce łapki chce robić quizy, że odpowiada na pytania, czy na przykład jakieś pytanka chce pisać, albo druga osoba niech też odpowie. Czyli, że co chcesz robić, zwierzęce łapki?
Okej. A no serio napiszcie, co byście chcieli robić, no bo ten... Za bardzo nie wiem co, chyba że... Dobra. Okej. Dobra. Yy, będziemy robić quizy, ale że to wy odpowiadacie na pytania. I też napiszecie y, odpowiedzi, że napiszecie, jaki quiz na czacie y, chcecie robić. Więc tak, chodzimy, idziemy sobie na quiz. Ym, tak. Y, wpadajcie, wpadajcie, bo ja potrzebuję... Ej, gdzie jest... A, okej. Aha, okej, dobra, jest live. Myślałam, że to się stało. A jest, okej. Jest. Już myślałam, że nie ma tego live'a, ale coś tutaj się stało. Co to jest takie małe? Ej. Dobra, co byście chcieli robić? A to ile jest osób? Dobra, będziemy robić same quizy i niech na przykład